Siemanko, z tej strony Jakub Card, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego Bitcoin wzrósł i co dokładnie czeka nas w przyszłości. Jeszcze słowem wstępu chciałbym wam podziękować za masę nowych subskrypcji, jest nas tu już ponad 1000 oraz za nowe osoby na tym kanale i za blisko 2000 wyświetleń pod najnowszym filmem. Jeszcze raz dzięki. Jeśli nie masz jeszcze konta na MEXC Global, koniecznie się zastanów, czy nie powinieneś go założyć. A na MEXC znajdziesz fajne nowe kryptowaluty oraz bardzo fajne listingi nowych tokenów. Również zapraszam Was do naszej grupy Krypto Inkwizycja. Możecie się tam podzielić swoimi przemyśleniami na temat rynku oraz poczytać o różnych fajnych tokenach i rzeczach związanymi z kryptowalutami i nie tylko. Zapraszam. Pewnie wielu z Was mi przyzna teraz rację, że nikt bitcoina po 30 tysięcy dolarów, nawet ponad, się nie spodziewał, szczególnie w tym okresie. Ale dlaczego akurat nie w tym okresie? Bo za niedługo, czyli środa, czwartek, będziemy mieli podane wyniki CPI oraz PPI, czyli wyniki dotyczące inflacji w USA. Jak wszyscy wiemy, przykładowo wskaźnik CPI potrafi ładnie zepchnąć cenę bitcoina w dół i teraz wiele osób się spodziewa, że bitcoin zaliczy mocniejszą korektę, ale o tym za chwilę. W poniedziałek wieczorem, czyli 10 kwietnia, wartość bitcoina drastycznie wzrosła, bo jak już wspomniałem, wyraźnie przekroczyliśmy poziom 30 tysięcy dolarów i na razie z niego nie spadliśmy. I właśnie to jest kluczowe, że z niego nie spadliśmy, a już za niedługo wielu inwestorów czeka na dane dotyczące inflacji, które, tak jak wspomniałem, bardzo znacząco mogą wpłynąć na wycenę kryptowalut. Bitcoin, czyli jedna z największych kryptowalut pod względem kapitalizacji rynkowej, w ciągu ostatnich 7 dni wzrosła o blisko 9%. W tym czasie najwyższy zanotowany szczyt wynosi 30 397 dolarów amerykańskich. Również ciekawie bardzo wygląda sytuacja na Ethereum. Oczywiście mógłbym rzec, że Ethereum jest bratem Bitcoina, ponieważ jego cena bardzo podobnie się zachowuje właśnie do wcześniej wspomnianego Bitcoina. Tutaj jednak mamy niestety lekki zawód, ponieważ cena Ethereum nie przekroczyła 2000 dolarów, ale jest to dosyć kluczowe dla naszej przyszłości. Ale o tym wam powiem również za chwilę. Najwyższy zanotowany szczyt w tym czasie wynosi 1936 dolarów amerykańskich, co oznacza, że w ciągu 7 dni cena Ethereum wzrosła o blisko 6%. Czyli podsumowując, Bitcoin zalicza najwyższe notowania i przebija cenę 30 tysięcy dolarów pierwszy raz od czerwca ubiegłego roku. Druga sprawa, również Ethereum przebija 1925 dolarów pierwszy raz od sierpnia również ubiegłego roku.
A teraz rzućmy okiem na Fear and Greed Index, czyli jeden z moich ulubionych indeksów i pewnie wielu z Was stwierdzi, że w ostatnim tygodniu również był rynek chciwy i że to nic wielkiego. Ale jednak jeśli się przyjrzymy, w zeszłym miesiącu mieliśmy strach i punkty wynosiły 33. Aktualnie mamy 68 punktów, co oznacza bardzo szybki i bardzo intensywną zmianę nastawienia do rynku. Szczególnie mówimy tutaj o Bitcoinie, co nie do końca może być takie zdrowe dla samego rynku i dla samej kryptowaluty. Jak wspomniałem, zanotowaliśmy 33 punkty w zeszłym miesiącu, czyli w czasie, kiedy cena bitcoina oscylowała w okolicach 20 tysięcy dolarów. I teraz musimy sobie jeszcze raz na to zerknąć i powiedzmy sobie szczerze, czy wzrost o 10 tysięcy dolarów rzeczywiście jest powodem, aby się tak cieszyć i tak ekscytować, żeby ten wskaźnik aż praktycznie o 50% wzrósł. No moim zdaniem jest to bardzo niezdrowe i łatwo będzie można się naciąć. Ale oczywiście teraz Bitcoin już się utrzymuje na poziomie 30 tysięcy dolarów. Wiele osób twierdzi, że już przed nami jest tylko furtka do 40 tysięcy dolarów. Oczywiście ten scenariusz jest jak najbardziej prawdopodobny, ale pod jednym warunkiem. Pierwszy warunek to taki, że ci spekulanci i ci inwestorzy nie zrzucą swoich torb na Bitcoinie, ponieważ jest to bardzo prawdopodobne. Wiele osób się zaczęła obkupywać na poziomie 20 tysięcy dolarów i również słyszeli pogłoski, że Bitcoin na przykład dojdzie do 30 i nas czeka korekta. W takim wypadku wiele osób po prostu spuści swoje torby i zamieni Bitcoina na stablecoiny. W takim wypadku po prostu zanotowalibyśmy korektę. Jednak jeśli oni stwierdzą, że to nie jest koniec wzrostów i że nie chcą się jeszcze pozbywać swoich bitcoinów, w takim razie ulica i inni inwestorzy zaczną jeszcze więcej dokupywać, bitcoin staje się coraz silniejszy i wtedy rzeczywiście możemy zanotować wzrosty. A drugą sprawą jest to, że w środę i w czwartek wyniki na przykład CPI muszą być jak najbardziej pozytywne i jak najbardziej dobre dla rynku. W takim wypadku furtka 38-39 tysięcy dolarów jest jak najbardziej możliwa. Bo właśnie teraz wiele traderów spekuluje, że inflacja wyniesie tyle, że da powody do zastanowienia się rezerwie federalnej nad wstrzymaniem podnoszenia stóp procentowych. Oczywiście mówimy tutaj o kolejnym posiedzeniu. Da to impuls aktywom do wzrostu, na przykład Bitcoinowi. Ale zobaczmy sobie jeszcze, co pokazuje ten tunel, który tutaj wyrysowałem, bo poniekąd analiza techniczna może na niego dobrze zadziałać. Oczywiście pamiętajmy, że suche fakty są na pierwszym miejscu, a dopiero pod nimi jest analiza techniczna.
Więc jeśli powiedzmy, że ta inflacja, te wyniki, które będą w środę i czwartek, nie będą miały rzeczywiście, będą neutralne i że nie będą wpływały znacząco na cenę bitcoina, w takim wypadku, patrząc na mój tunel, który rozrysowałem, cena bitcoina powinna nam gdzieś dobić w te okolice i potem powinniśmy zobaczyć korektę lub naturalny spadek albo do samego dołu, albo nam cena gdzieś się tu po środku zatrzyma i zobaczymy stagnację lekką, ale mimo to będziemy nadal szli do góry. Więc jest to dosyć ciekawe. Jeśli mielibyście swoje wykresy i swoje wskaźniki, które rzeczywiście się sprawdzają, tak jak wspomniałem, podzielcie się nimi na naszym Telegramie Krypto Inkwizycja. Jestem pewien, że możecie w ten sposób wiele osób dać nowe spostrzeżenie na analizę techniczną, bo ja akurat jestem do niej średnio nastawiony, ale jak już coś mi się układa, to czasami lubię sobie coś, powiedzmy, nabazgrać na wykresie. Jeszcze szybciutko sobie wrócimy do wykresów na CoinGecko, ponieważ miałbym parę faktów tutaj do omówienia. Ponieważ wzrost Bitcoina, który się nam tutaj wydarzył w ten piękny w poniedziałkowy wieczór, oznacza, że zysk na Bitcoinie od początku roku wynosi ponad 80%. Z kolei zysk na Ethereum od początku roku wynosi już 60%, a mówimy cały czas o tym samym okresie. I tak jak już wspominałem, tą analizę techniczną możemy sobie wsadzić w tyłek, bo Bitcoin i Ethereum naprawdę one są bardzo mocno, te kryptowaluty główne są bardzo mocno skorelowane z sytuacją makroekonomiczną i te czynniki naprawdę one mocno wpływają na te aktywa. W ogóle podzielcie się swoją opinią, co myślicie o dołku Bitcoina, czy to rzeczywiście jest koniec i czy wiele osób przegapiło ten moment 15 tysięcy dolarów i wtedy nie załadowało torb, czy może jeszcze czeka nas jakaś konkretniejsza korekta. Dajcie znać. Więc sobie teraz zobaczmy jeszcze, jak się prezentuje dominacja Bitcoina. Na dzień nagrywania, czyli 11 kwietnia, dominacja Bitcoina wynosi 40,6%, co daje nam jasny fakt, że scenariusz wygląda następująco. Jeśli teraz Bitcoin się uspokoi i dojdzie nam do pewnej stagnacji, ludziom się to aktywo po prostu znudzi. Ale co to oznacza? To oznacza, że będzie niewykorzystany kapitał na rynku. W takim wypadku te słowa, które wspomniałem wcześniej o Ethereum, że nie przebiliśmy 2000 dolarów, jest dosyć kluczowe. Jesteśmy tak blisko przebicia tej bariery 2000 dolarów, że jestem pewien, że na pewno dojdzie do dopływu kapitału, który spowoduje, że Ethereum przebije tą magiczną barierę 2000 dolarów. Wielu z Was pewnie stwierdzi, że co z tego, że się ładować w Ethereum, bo lecimy do 2000 dolarów, Otóż nie. W takim wypadku najlepiej i najbardziej zyskownie będzie się załadować po prostu w altcoiny, ale nie te low capy, tylko te większe altcoiny z podwalinami. Ethereum ma zazwyczaj tendencję do tego, że jeśli ono wzrasta, to właśnie ciągnie za sobą te większe altcoiny. Podsumowując, mój scenariusz jest prosty. Bitcoin będzie się nam utrzymywać w okolicach tych 30 tysięcy dolarów. Myślę, że możemy zejść lekko do 29, nawet 900, ale nie powinniśmy, myślę, że w najbliższym czasie spadać, ale wydaje mi się, że w tej sytuacji najrozsądniejszym będzie postawić tutaj na delikatną korektę, ponieważ rynek i cała gospodarka amerykańska dodrukowuje te pieniądze, to spowoduje wzrost inflacji, a tym samym podniesienie stóp procentowych. Więc wydaje mi się, że będziemy mieli tu korektę. Mam nadzieję, że Bitcoin będzie respektował ten tunel swoją drogą i myślę, że możemy zobaczyć ewentualne zejście właśnie do tych okolic, czyli 28, 27, 29 tysięcy dolarów i właśnie w tych cenach możemy się gdzieś zakręcić. To tak, linki macie w opisie, grupkę też macie w opisie, wpadajcie, popiszemy sobie o rynku kryptowalut i to by było na tyle. Na razie, cześć.